Dziesięciokrotnie taniej mi wychodzi jazda elektrykiem.
Czyli niecałe 10 groszy za kilometr.
Jakieś tam, wiesz, groszowe, w ogóle tego nie liczysz, nie myślisz. To zwykła gra Monopol, nie?
Mhm.
Wiesz, ta gra Monopol taka jest, nie? Wiesz, ta planszówka.
Tak.
No to jeżeli popatrzymy się na grę Monopol, a gros z was pewnie mniej więcej czai zasady tej gry, to według mnie to w tej chwili jest tak, że jak mamy te państwa, no to przyjmijmy, że mamy tam Niemcy, Stany, Francję, podobne te wszystkie państwa tutaj zachodu, no jest Polska, tak? To na tych wszystkich państwach, które są, no to wiecie, to są te takie najwyższe budynki, hotele, parkingi, wszystko. A ta Polska nie ma nic, tylko wszędzie co rzuci kością, to musi gdzieś płacić, rozumiesz? Gdzie nie?
Tak.
Rzuca kością, jakby nie chciała, rozumiesz?
Ale jak na naszym ktoś stanie, to my płacimy.
Albo do więzienia. Tak, ale albo do więzienia, nie?
<laughs>
Bo tam masz tak pola więzienia.
To wiesz, to z Unii zablokowali środki na parę lat.
Tak, albo do więzienia, albo płacisz, nie?
Albo na przykład Tusk wygrywa wybory, nie? Tak. Albo PiS wygrywa wybory.
Albo masz karę, tak, masz karę, przejdziesz 3 pola dalej, nie? No to 3 pola dalej, teraz nie zapłacisz w Niemczech, zapłacisz we Francji.
Tak to jest. A jeszcze ceny prądu, to jest też ciekawa sprawa. Dzisiaj Piotra pytałem, ile płaci za ładowanie elektryka, bo Piotr jeździ elektrykiem i Jeepa elektryka, no więc ma benzynowy i prądowy, więc może to porównać, jakie są stawki. Może ty powiedz, będzie bardziej wiarygodnie. Ja pamiętam, ale ile płacisz za jazdę elektrykiem?
Inaczej, no za tą samą ilość kilometrów, bo tankowałem ostatnio Jeepa, pokazał mi, ile zrobię kilometrów.
Cześć Jasie.
Tankowałem Jeepa, zapłaciłem 475 RMB.
Czyli to jest około...
No nieważne, inaczej, idźmy na razie 1 do 1, 475 RMB, czyli pokazało mi, że 1 RMB za kilometr, tak?
Okej, dobra.
50, tam 60 groszy za kilometr, tak? 1 RMB za kilometr. Natomiast jak zatankowałem jak sobie BYD na prądzie, słuchajcie, to mam za 85 RMB tą samą długość, czyli 0,8, 0,08, tak?
BYD.
No to dziesięciokrotnie taniej mi wychodzi jazda elektrykiem.
Czyli niecałe 10 groszy za kilometr.
Jakieś tam, wiesz, groszowe, w ogóle tego nie liczysz, nie myślisz o tym, nie?
Czy jeździsz samochodem i nie myślisz o kosztach?
Nie, nie myślisz o kosztach.
Czujecie coś takiego?
Nawet, czy benzyna, już wam powiem, bo benzyna podrożała teraz w Chinach, ale myślę, że podrożała z tego powodu, że
Są elektryki.
tak, żeby Tańczyć. Kurczę, ja powinienem jechać. I kosztuje w tej chwili 8 RMB, czyli jak tam wychodziło, coś tam liczyłem, że jakieś 4,70 czy 4,30 na Polskę.
Tak, i prąd jest tańszy w Chinach ile razy? 5 razy, 10 razy?
Dużo. Nie, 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 nie. 38 RMB, 38 groszy za kilowat.
A w Polsce?
A ja nie wiem, ile w Polsce kosztuje.
Ile za kilowat jest w Polsce teraz? 2 złote?
Nie, no chyba nie macie tyle, nie?
<laughs> Ile jest, powiedzmy, bo to jakieś podwyżki mega były. Więc to jest jakby od razu podatek, tak? Jakby jak ktoś ma konkurować z Chinami, mówić tutaj o polskich produktach, jeśli energia, która jest bardzo znaczącym udziałem kosztów w produkcji, nie ma szans.
Nie macie szans. Wy nie macie szans. Nie macie szans, żeby wyprodukować coś w tej samej cenie, co wyprodukują Chiny. Nawet gdyby...
Złoty 48.
No to nawet, to powiem wam tak, wy nawet nie macie szans na to, żeby przenieść fabrykę chińską do Polski, bo się nie opłaca. Nawet nie macie szans, żeby tam do was może tylko się musiał, tylko inne państwo zachodnie, gdzie będzie praca droższa, nie?
Mhm.
No bo nie ma sensu, tak? Po co budować fabrykę samochodów u was, jak taniej będzie je, o, masz Teslę w Chinach, to ta chińska.
Więc ja to zrozumiałem, że te Tesle, wszystkie elektryki, nie wiem, co będę wam testy pokazał, to w Europie się dupcy hajsu, nie wiadomo ile za to, nie wiadomo po co się to kupuje, a każą to robić, bo i tak naładowanie tej Tesli kosztuje, nie wiem, 200 zł.
No drogo prawdopodobnie.
Drogo, drogo, tak? Ja to rozważam, to wcale nie jest już prawie dużo taniej niż benzynę natankować.
Ja coś liczyłem, nie wiem, czy ja dobrze, bo oglądałem jak tam z elektrykami tematy, jak tam ktoś jechał w lewo, w prawo, nie, testy, ile spali, ile to, że wychodziło to, że prawie, że jest albo to samo, albo drożej.
No, no.
I mówią, że nie opłaca się mieć elektryka w Polsce, jeżeli nie macie własnej fotowoltaiki, nie?
W ogóle. Więc słuchajcie, oni naganiają tą ekologię, te elektryki, no to ja rozumiem, że po to, żeby się opłacało, tak?
Nie ma sensu.
I tutaj tak jest, bo oszczędzasz no pięciokrotnie, załóżmy, na eksploatacji, jeśli chodzi o koszt tankowania.
Mateusz, prawda jest jaka jest, panie kolego. Jesteśmy w centrum miasta, korki, nie korki, zobacz.
Mhm. Tak, bo już wjechaliśmy bardziej w miasto.
Jest ok? Możesz otworzyć sobie okna, pooddychać, nie ma kłopotu.
Tak.
Nie śmierdzi ci benzyną, nie śmierdzi spalinami. Okej, to jest dobre, tylko jest jedno ale. My tu mamy infrastrukturę i tanie samochody elektryczne. I to ma sens.
Trzykrotnie tańsze.
Wiesz, o co chodzi? Jeżeli masz to taniej, masz możliwość.
Jest infrastruktura. W Chinach od razu wybudowali miliony ładowarek.
I tak.
Żeby było jasne, w Polsce tego nie ma w ogóle.
Tak, tak, tak.
Powiedzmy, gdzie są ładowarki?
Kurde, ale Mateusz, ja ci powiem tak, ja mówię, kurde, na cholerę mi ten samochód mój spalinowy, nie? Mówię, Tym se przyjeżdżam do domu, włączam wtyczkę raz na tydzień, nie?
Mhm.
U mnie w garażu, tam w podziemnym garażu w bloku, włączam wtyczkę i temat, nie?
W podziemnym garażu.
Tym Jeepa miałem zatankować, to musiałem jechać 5 kilometrów,
Mhm.
zmarnować czas. I teraz tak, pojechałem 5 kilometrów, 5 kilometrów wróciłem, czyli jestem w tyłek 1 litr paliwa. No tak?
Tak, i słuchajcie, przewidywalność, tak? W Polsce jest sytuacja, że wy wiecie, że was będą bardziej dupcyć i dopierdalać, bo to jest trajektoria jasna, tak? COVID, Putin, teraz jeszcze może jakieś inne straszydło będzie, wszystko będzie coraz bardziej drogie, a tutaj jakby też, no chyba tego nie ma, ludzie nie myślą, że zaraz ich coś udupcy, że będzie wszystko drożej, tak?
Nie.
Będzie jakaś mega podwyżka czegoś.
Fajnie.
Były jakieś mega podwyżki znaczące, które ludzie jakoś tak oburzyły, jak na przykład we Francji chcieli podnieść jakiś tam podatek, we Francji mówię, wiek emerytalny czy coś, i były wielkie protesty żółtych kamizelek we Francji.
Jaki podatek?
Czy tutaj są takie akcje na przykład, że rząd coś podnosi, robi i
Nie. No, najwyżej może obniżyć.
obniży?
No.
Ceny energii jak się kształtowały przez ostatnie 10 lat?
Po prostu nie myślimy w ogóle o kosztach energii, tak? Skoro w mieszkaniu ja mam opłaty przy pracującej klimatyzacji w taką pogodę, to wiesz, ona pracuje. Ja mam opłaty elektryczne na moje mieszkanie w granicach 150 zł przy pracujących trzech klimatyzatorach, no to 150 zł gdzieś na polskie.
Ile? Ale jak wyłączą prąd, wtedy nikt nie pojedzie.
Jak
Ewa Jarzycka.
wyłączą prąd, to nikt nie pojedzie. No tak, tylko jest pytanie, dlaczego mieliby wyłączyć prąd, jaki by mieli biznes, bo pamiętaj, że autobusy są na prąd,
Metra.
metro jest na prąd, wszystko jest na prąd, czyli no musieliby mieć jakiś chęć do wyłączenia, tak? Jakiś powód. Ani nie chcą nikogo zdominować, tu nikt nikogo nie dominuje. Rząd chce mieć ludzi, rząd chce mieć, jeszcze powiem wam inaczej, rząd namawia ludzi na badania, wysyła na badania. Rząd chce mieć zdrowych ludzi, rząd chce mieć ludzi zdolnych do pracy, rząd chce mieć ludzi, którzy będą pracować, no bo z tego się rozwijają, tak?
Mhm.
Czyli jakby no, jakiś sens musi być. Nikt nie będzie nigdy w życiu okupował Chin, tak? <laughs> Nikt tu nie przyjedzie przejąć coś.
No słuchaj, no, jakby jakaś obca cywilizacja wpadła.
No, ale gdzie wpadła, no?
No na planetę Ziemia 10 miliardów na przykład by zrzucili tutaj.
No to i tak nie pomożesz, no to co ma za znaczenie, tak? No ale kto? No, kto zagrozi Chinom ilościowo? Kto wyśle tutaj żołnierzy? Ani w tą, no po prostu wiesz, no sorry, no Chiny są w innej sytuacji niż Polska. One są po prostu same, one by, ja zawsze mówię, że one by całe te wszystkie armie, co by chciały tu atakować, to by, jakby chcieli, to by bąki puścili i oni by ich wytruli, nie?
Przy tej ilości.
Jaki zasięg kilometrów jeszcze mamy?
A już dojeżdżamy.
Ale jaki jeszcze baterii nam został?
468.
Kilometrów.
Mhm.
To jaki, ile?
W mieście 480, 490, 450.
To bardzo dużo.
W mieście, w trasie mniej.
I twój samochód kosztował?
Na polskie 130.
Jakie ma wyposażenie?
Napęd 4x4, 500 koni, wszystko, jeżeli chodzi o to, co może być elektryczne, to jest tutaj elektryczne. Nic nie można więcej byłoby dodać elektrycznego. No to nie wiem, co jest. No.
Tak, no elegancko, robi wrażenie.
Fajnie wieje w tyłeczek, nie?
Jest skóra?
Zimne, zimne, tak, fajnie wieje w tyłeczek.
Skóra to jest? Podwiewana?
No wieje ci, nie? Nie czujesz?
Podwiewana skóra.
No widzisz. Z tyłu też.
Bagażnik jaki jest?
<laughs> Może...
Ile pojemnościowo? Pamiętasz?
Nie, ale po co mam?
No to jest taki parametr samochodu.
Jaki, a do czego co służy?
Do bagażu. Jak jedziesz teraz na przykład na urlop samochodem.
No ale ja jadę samochodem raz w roku na urlop.
Czy jest szyberdach?
Jest.
Jest. Nie widać go.
Na full elektryczny. Wszystko jest, no.
No to pokażę. No.
Nie ma czegoś, czego nie ma, no. No nie wiem, co mam powiedzieć. No. Nie będę otwierał w deszcz, no.
Tu jest. Usuwa się. No.
No nie będę w deszcz otwierał.
Czekaj, bo ja mam siebie pokazać. O, tu się. Tu jest tak się rozwija. Tak wygląda z tyłu.
Wentylowane, podgrzewane fotele z tyłu, elektryczne fotele również z tyłu, także no nie wiem, no.
No tak, tak wygląda. No, jak dobry po prostu. No. Nie ma wstydu.
No dobra, ja wam mogę porównać, bo 15 lat temu jak jeździłem Audi A6, no to 15 lat temu Audi A6 i byłem z tego Audi A6 Quattro zadowolony. Tak samo jestem z tego zadowolony, tak? No tutaj mam o tyle, że jestem bardziej zadowolony, bo tam nie miałem wentylowania tyłka, a tu mi jest potrzebne w tą pogodę, nie?
Mhm. A Paso Velar Pale Luksus. Wiesz co, czy jest ekspres do kawy? W tej wersji nie ma. W tej wersji nie ma.
<laughs> Ale możesz sobie kupić na Taobao, nie?
Mogę spójrz na Taobao. Taobao to jest taka w ogóle, no, takie Allegro, no, tutejsze.
Takie wasze Allegro.
Wiesz, ja wiem już tego, że 3 dni jakby coś się przystosowuje, ale wiem, że jeszcze naprawdę dużo się muszę nauczyć.
A jak ci się podoba? Jak ci się podoba tutaj?
No jest convenient, tak? Ale wiesz, to też ja mam inaczej, bo jestem z tobą, tak? Gdybym był tu sam, to pewnie bym inaczej to doświadczył, na pewno. Jak się nazywa samochód?
BYD Han.
BYD Han. W Polsce otworzyło się już BYD. Nie wiem, czy już sprzedają?
Tak.
To się pisze BYD, tak? Nie wiem, jakie są ceny, jakie jest cło, jakie są podatki jeszcze. Trzeba zobaczyć.
No drogo coś wychodzi, bo tam pisali do mnie, drogo wychodzi, ale nie wiem, czy będą w tej pełnej wersji w ogóle. Chociaż powinny być, bo muszę wam powiedzieć, że ta pełna wersja nie była taka droga, także
On ma 4 silniki czy ile?
dwa silniki na przód i na tył, elektryczne dwa silniki, napęd na cztery koła.
Mhm.
Ja chciałem, żeby miał tylko cztery koła.
Piotr mówi, że masz tyle elektroniki, że ma się co psuć.
Wiesz, powiem ci szczerze, że nawet nie myślę o tym, wiesz, nie mam stresa w myśleniu o tym, będąc tutaj, nie mam stresa, bo w momencie, nie wiem, czy pamiętacie, co mówiłem, że miałem problem z tym fotelem, bo mi tam, ja w pasku jeżdżę i tam się tutaj, wiesz, obtarł lekko i wiesz, było widać, nie?
Mhm.
No to był telefon, my dzwonimy, przyjeżdża taki gościu motorkiem, zabiera samochód, to jest taki motorek składany, schował motorek do bagażnika, wsiadł do samochodu, pojechał i przywieźli samochód, nie?
I płaciłeś za to?
Zrobiony. Nie, no jak?
Za gwarancję.
No tak. 6 lat gwarancji mam.
A przebieg silnika maksymalny?
6 lat gwarancji, nie bez, nie ma
Mhm. Macie rację, już mnie widzieliście. Daję wam kamerkę na ulicę. Już nie padam, coś będzie widać. Jeżdżą się skuterkami,
klapki.
w klapkach. Samochód, autobus elektryczny, tak? Tak, bo ma...
Autobusy, tak, w Shenzhen.
O, ten Mercedes na przykład jest benzynowy, to się rzuca w oczy, bo ma niebieskie rejestracje. Jak jest zielona, to jest...
Ktoś do mnie dzwoni, przepraszam.
Tylko dźwięk. Ja dam teraz widok na ulicę, to ja komentarzy nie będę widział.
Żenia. Nie, nie, nie Żenia, to kolega.
Dzwoni, że...
A, 你好. Hello?
记得
Da, yes.
你过来了吗？
对呀。
嗯，好，等会见。
Okej? Okej, 没有问题，没问题，没问题。Okej, 可以。
Nie, słuchajcie, ruch jest... Rozumiem z tymi kamerami.
Czekaj, czekaj, bo chyba jeszcze mam go na tym.
Normalny jest ruch.
Ja go jeszcze mam na linii, jeżeli się nie mylę.
Identycznie wszystko, no.
No, autobus chce mnie zgnieść.
Dużo o samochodach poszło, co? No to praktyczne jest, tak?
Dużo. No samochody, Kochani, samochody są dla każdego. Możecie sobie kupić samochód od 20 tysięcy nowy, tak? Od 20 tysięcy złotych polskich nowy samochód jesteście w stanie sobie kupić z gwarancją, taki, który przejedzie bez problemu. Nawet jeżeli patrzylibyśmy się na silnik elektryczny, to na ładowaniu zrobi bez problemu tam jakieś 200-300 kilometrów. To nie jest problem.
Tysięcy.
200-300 kilometrów na jednym ładowaniu.
A, okej.
A za 20 tysięcy złotych, tak?
Mhm.
Natomiast też oczywiście jest bardzo dużo samochodów, możecie kupować z silnikiem benzynowym, tak? Tylko na przykład w mieście teraz Shenzhen, tu gdzie ja jestem, nie zarejestrujecie. Jest limit na zarejestrowanie tych samochodów, tak? Jest limit.
Ja